Cześć siemanko, z tej strony Maksik. Dzisiaj pokażę wam sklep z Fortnite'a z 22 grudnia. Zapraszam. To tak, na pierwszy rzut oka możemy zobaczyć tutaj narciary. Mistrzyni Mult Korea Południowa z plecakiem torba narciarska Korea Południowa i to za 1500 wszystko będzie, a więc nie będę mówił po prostu już cen. Mistrzyni Mult Chiny, torba narciarska Chiny, Mistrzyni Mult Niemcy, torba narciarska Niemcy, Mistrzyni Mult Francja, torba narciarska Francja, Mistrzyni Mult Wielka Brytania, torba narciarska Wielka Brytania, Mistrzyni Mult Kanada, torba narciarska Kanada, Mistrzyni Mult USA, torba narciarska USA, Mistrzyni Mult, torba narciarska. I to wszystko. I teraz tutaj faceci oraz but narciarski za 800, alpejski as Korea Południowa, alpejskie akcesoria Korea Południowa, alpejski as Chiny, alpejskie akcesoria Chiny, alpejski as Niemcy, alpejskie akcesoria Niemcy, alpejski as Francja, alpejskie akcesoria Francja, alpejski as Wielka Brytania, alpejskie akcesoria Wielka Brytania, alpejski as Kanada, alpejskie akcesoria Kanada, alpejski as USA, alpejskie akcesoria USA, alpejski as, alpejskie akcesoria i to wszystko. I tutaj mamy po dwa skiny. Mistrzyni Mult z tym za 2100 Chiny za 2100, Niemcy za 2100, Francja za 2100, Wielka Brytania za 2100, Kanada za 2100, USA za 2100 i Mistrzyni Mult za 2100. I to wszystko. Tutaj mamy <clears throat> kodołamacz i tutaj są różne edycje, naprawdę różne, przeróżne edycje stylu.
Ale ładny ten mieczek. Dobra, za 800 on jest glitch z również takimi edycjami stylu różnymi na jej zbroi. Plecak również z tymi edycjami różnymi. I malowanie do broni takie za 1500 wszystko. Tutaj do chłopaka jest tak samo, też się robi te różne malowania. Do plecaka jego też. I tutaj malowanie protofala. I to za 1500, teraz wszystko w zestawie za 2400. Plus jeszcze to malowanie, obwód zamknięty. Tutaj mam malowanie z tuszem za 500, cel namierzony za 500, urocze za 300, Champion League za 500, pierwszy zmierzch za 500, sieć neuronowa za 500, promienne 0 za 500, optymizm za 500, bursztyn za 300, płynne złoto za 500, tutaj trzy malowania, złote chmury, srebrna chmura i onyksowa chmura za 600, skryta czerni za 300, rozmazane bąble za 500, zmierzchosiorb za 500, malowanie tuszem i to wszystko, to wszystko. Dobra, i teraz jeszcze tutaj podstępne podeszwy za 300, grafik i fanów za 300, puchowe za 300, kiksy za 300, dotyk imperatora za 300, kod kreskowy za 500, zaznaczone za 300, serdeczność za 500, rozłacany witraż, pozłacany witraż za 500, przełamanie urojonej za 500, karnawał galaktyczny za 500, w kosmos za 500, blask plask za 500, ośmiokitowy za 500, podstępne podeszwa to już było, dobra. Tutaj samolot za 300, koszykarz za 500, tablica za 1200, wsadę za 800, 1200 za wyskok, potrójne ryzyko za 1300, 1200.
Próby zderzeniowe za 300, łepetyna z taką edycją. Tutaj manekin z taką edycją. Jego plecak z taką edycją. I to za 1200, odpowiednik z Nexus za 500, imprezowniki Avi za 800, Awa z taką edycją, serce, tar i tutaj zgłoś gotowość. I to za 1500, teraz wszystko tutaj zostaje plus tak, plus dwa ekrany wczytywania za 1900. Jestem kotem za 200, dokąd się wybierasz za 200, wesołek za 500, nabijana siekiera za 800, Penny z taką edycją. I tutaj budowniczy klasyk za 1200, Sagana za 800 i to wszystko. Tutaj tego już nie będę pokazywał, tutaj sobie tylko zobaczcie. Almix za 2000, Izuku Midoriya za 1600, bez żyłek, z żyłkami, Ochacho Uraraka i Katsuki Bakugo. Tutaj co mocno tą klatę i zabudowaną. I teraz tu tylko zestawy pokażę. Tutaj wszystko te Izuki Midoriya i tym podobne za 2800. Tutaj Almix ze swoim kilofem, panem dyrektor Nezu na plecy i emotką za 2200. Tutaj ten Izuko i tym podobne za 2800 oraz te kilofy wszyscy trzy i analiza bohatera za 1500. O kilofach to tutaj. Oprócz tego i tego to wszystko tam było. Dobra, i tutaj tak samo z Mr. Beastem. Tutaj sobie tylko zobaczcie, jak chcecie, jak to wygląda. I tutaj tylko w zestawie pokażę, że głowa odjechana i odpicowana. Pazur Beasta, plecak Beasta i tutaj sam Mr. Beast 6000 za 2200 oraz tutaj barwy Beasta, szał Beasta, gruchotacz Beasta oraz Mr. Beast zwykły z taką edycją za 1800. Tutaj Michatone, katana Michatone oraz katana Michatone za 1800 wszystko. Darrell z taką edycją.
Tutaj kołczat myśliwski oraz noże Darela i to za 1800, teraz wszystko w zestawie za 2500. Dalej jeszcze tutaj rozbite satelita, pałka na szwendacza za 500, a właśnie rozbity satelita za 800, pałka na szwendaczy za 500. Tutaj Rick Grimes z taką edycją. Tutaj jego plecak, podręcznik szeryfa i to za 1500, tutaj wszystko za 1900. Spacer Cypera za 300, Sejmiter Cypera za 800, Cyper z takim plecakiem tutaj, a Cyper to chyba już każdy jego edycję zna. I to za 1800, teraz tutaj wszystko za 1700. Tutaj niebieskie A za 500, mały Dipolog za 500, Laska Alitechu za 800 i tutaj Ali A z tymi edycjami, plecak, widzicie. Lotnia ma tak samo tę edycję. Oraz tutaj on też ma, to wam szybciutko jeszcze pokażę. No kurde, kliknij się. O, tutaj. No i tutaj jeszcze wszystko za 1900. Style Ninja za 300, dwie katany za 800, Ninja, tak, tak, tak. Ostrze Ninja na plecy i to za 1500 było i tutaj wszystko za 2000. Krąg zwycięzcy za 200, zakręć się za 300, ostrza bugi za 800, buga z taką i taką edycją. W sumie poczekaj, tutaj ma tak, tutaj, czemu on się tutaj różni? Może na plecach coś? Nie no, kij wie. Dobra, i puchar Zoi. I to za 1500, teraz tutaj wszystko zakręć się za 1800. Trzeba.
Pięść mocy za 300. Siekacze mocy za 1200, Lachlan, plecak mocy za 1500 i tutaj wszystko za 2200. Kilka kontrolerów za 300. I kontrolera za 800, TheGrefg, kula mocy i to za 1500, teraz wszystko w zestawie za 1800, przerwa na lunch za 300, stary dobry młot z wydłużeniem za 800, laser beam, taka, taka i taka edycja stylu oraz pierniczątkę na plecy i to za 1500, teraz wszystko w zestawie za 1800, owocowa odbijanka za 300, owocowy siekacz za 800, Lazy Fruit i przyjazny plecak za 1500 oraz tutaj wszystko za 1800, taniec kurczaka za 300, ostrze Aidy za 800, Chica, taka gwiazdka Chiki, taka edycja i Chica, taka, taka, taka edycja, taka, taka, taka i taka, taka. I to za 1500, a wszystko za 1800. Flapper za 500, Misiolot za 1500, Blask uliczny z taką edycją za 1200, pan miętowy, same słodkości to za 1200, teraz wszystko zostaje za 2200, Woźnica za 800, dzwoneczkowe solo za 500, Łoś złoś za 800, przytulny Jonesy za 800, ostrza tundry za 500, Shoes wesoły wspinacz za 1200 i to wszystko. Rozpakowanie za 200, przymrozek za 800, drzewko za 500, stara dobra siekiera za 500, świąteczna napastniczka z taką edycją, radosny toporek za 1000 i tutaj za 1200 było i rozpakowywanie za 200, ale to wszystko. Śnieżna czepa za 500, pałka pindyskowa za 800, renia, podmuch mrozu za 1200 i tutaj wszystko za 1700 i tutaj lizakowa za 500, przystrojone laski cukrowe za 500, słodka siekiera za 500, lizak, słodkie szpikulce za 1500, łapacz bachorów za 800, mały pomocnik Krampusa za 1200 i Krampus i worek na bachory za 2000 oraz wszystko zostało za 2200. I to wszystko. Dziękuję za oglądanie. Jeśli filmik Wam się spodobał, to nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem. No i co? Widzimy się jutro. Cześć!